Siemanko, witajcie w naszym kolejnym odcinku z Roblox.
Siemano.
Dzisiaj sobie zagramy w The Exit osiem, czyli taki e, trochę przeróbkę e, prawdziwej gry The Exit osiem, tylko że po prostu na Robloxie taka gra. Dzisiaj spróbujemy przejść pierwszą mapkę, czyli e, Subway.
Subway. Tutaj dawaj.
E, I zobaczymy, w jakim tempie to zrobimy. Więc zachęcamy do zostawienia subskrypcji, żeby nie przegapać następnych odcinków.
Czego?
Yy, I strzelcie też łapkę w górę. A my będziemy już tutaj wchodzić.
Dawaj na dwie.
Dawaj, wchodź.
Boom.
No to lecimy. The level make sure to play with sound on.
If you find anomalies.
A, no to mam.
Skip.
Włączony dźwięk.
O, jest ten typek.
Siemka.
Można sprintować. Jest krat. Jedna, druga.
A to tak jak zwykle. To normalne, tutaj takie o, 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 takie trzy drzwi, dwie kraty, dwa, jeden znak patrzenie, yy, dwa znaki no smoke.
Dobra. No to idziemy. Dobra.
Dobra, lecimy. Beat your fastest time. No to możemy trochę to zespeedrunować.
Uwaga. On trzymał telefon.
Patrz się na typka.
Nie obraca się.
Ale szybko, bo czas, czas. Dobra, wydaje mi się, że nie ma anomalii.
Ale wszystko.
Jest. Mówiłem, że nie ma. Tak, od razu było.
Let's go.
Speedrun, szybki speedrun. Turn back. No.
No.
Tu mamy, coś tu mamy takiego.
Wasek. On gość.
Typek.
Gość się nie patrzy.
Typowy typek. Było zawsze żółte?
Ale co?
Nie ma kra... Nie, są kraty.
Ale co żółte?
Nie wiem, tak się zastanawiam, czy tam... Nie, no nie ma anomalii. No nie ma, na pewno nie ma.
Idziemy dalej.
No oczywiście, no.
Dzień dobry.
Dobra, najpierw typo.
Łatwe. Ja od razu podbieg.
Siema, ziomek. Teczkę miał zawsze?
Tak.
Ma telefon?
Tak, ma.
Ma telefon.
Dobra, na to.
Myślę, że powinny być już jakieś anomalie, bo tak cztery razy z rzędu bez anomalii.
Hmm, no smoking, dwa, troje drzwi.
Najgorzej jakby coś się...
Nie, no znów nie ma. <clears throat> Nie wierzę, żeby nie było. Nie wierzę, żeby był. Była anomalia.
Uwaga! Nie było.
No oczywiście, no oczywiście.
Ja nie mogę, co jest? Sprzyja nam ten level.
To jest strzałeczka, siema typek.
Dzień dobry. Jak tam leci dzień?
Chyba dobrze.
Eee, co to jest?
O, o, fuj. Chyba komuś się wyla wylał bigosik. <laughs>
Farba czarna.
No, jak to nie?
No. Wait, what he is doing?
No zawracamy, no i oczywiście, no na spokojnie.
Mm, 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 siemanko. Ten typek.
Siema, Zenek.
Nazywajmy go... Ej, co?
Co?
Wracaj, ma czerwone oczy.
Yo? Yo?
<laughs> Ja nie mogę, już mam szósty.
Okej, ja tego nie zauważyłem. Ja tego nie zauważyłem.
I od razu to zauważyłem.
Dobra, lecimy.
Teraz typo.
Siema, ziomal. Nie, no na spokojnie. Ty, zawracamy.
Okej.
Tak mi się wydaje, że to jest coś, że trochę gorsze jest.
Nie mam słów. No wiadomo, że tak.
No oczywiście, bo wcześniej były napisy.
Co to były za oczy?
Napisy wcześniej były.
No.
<clears throat> O, widzisz, tu są napisy, bo to jest taki film.
To tak wyglądało. I nie było tych oczu.
Nic nie ma z typem.
Siema. Laguje się tylko.
Ventilation is okay. Zupka chińska nasza.
To jest wszystko.
Oczko w porządku. Nie, no nie ma.
No way! Co jest to czarne? Aha, to powinno chyba być.
Nie mów, że to już tak skipniemy.
No dziękujemy.
No i ósemka, ja nie mogę. To jest totalny speedrun.
Ciekawe jaki time.
Szybciutko. I... Okej. Poszukiwany. Zamknięte są stacje.
Mhm. Latarka?
Teczka.
No teczka jego.
Tego typka.
Zero Mist Anomalies. A!
Że co?
Że my nic nie przegapiliśmy.
A, no.
No, na łatwo.
No to fajnie.
Mega szyb... Ja, trzy, trzy.
Czemu bad ending?
Jak ja mam good?
You missed no anomalies?
Jak masz...
Ja mam bad ending.
A ja mam good. Co, ma... Co masz innego? Przeczytaj mi to.
You missed no anomalies. Thank you for using our underground pass. Nie wiem, jak to się czyta. Ten to trzy minuty?
No, y... a co to są te chińskie znaczki?
Nie wiem, ja mam bad ending. I don't know, bro. I don't know.
Miałeś chyba inny napis po jakimś tam. Krzaczki.
Ej, to może jeszcze raz zagramy. Tylko tego drugiego.
W metro.
No bo tak krótko, taki film.
Metro jest chyba, nie wiem, czy trudniejsze.
Dawaj, jeszcze raz.
No, czemu nie? Ja czekaj, bo ja się dopiero play.
Ja już tam na metro się przyszykuję.
Dobra, już jestem. Gdzie ty jesteś?
Czemu to nie ma? A, bo tam się wybiera mapkę. Okej. Metro pamiętam, że też graliśmy i nie było jakoś bardzo...
Dobra, dawaj szybko.
Metro samej. No nie.
No co to jest?
Nara. To dołącz się do mnie.
Dobra, no to do tego.
Start.
Let's go!
Let's go. To lecimy.
Dobra, też szybki speedrunik.
No, taki speedrunning, ale to chyba jest troszeczkę trudniejsze.
Możliwe. Nie pamiętam. O nie.
Tak, to było trochę trudniejsze.
Tak, tutaj dobrze wszystko wygląda.
Czekaj. Tutaj jest ten Shogun.
Co to? A to jest to, trzeba zapamiętać, taki scary obrazek.
To jest scary zawsze. Tu jest taki wej, taki dziwne.
<laughs> Co to jest za szogun?
Tu jest kolejny Shogun. Tu są chińskie te, jedzonko, dinozaur. Oj, tu jest typo. Koteczki, tutaj jakiś pieseł.
Aha, teczkę ma tylko.
Jakieś kosmetyki, a tutaj są takie żaróweczki. Tutaj jest jakiś misiu i to jest ten... Nie przeczytam tego, nie przeczytam tego.
Czego?
To co tutaj jest napisane.
A.
Dobra, suco, to mogę tak przeczytać.
O nie, no.
Tutaj jest jakaś anime. Dobra, lecimy. Już się zaczęło?
Ej, coś jest chyba nie tak.
A co tam było?
A czemu są w ogóle inne obrazki?
Jakie inne obrazki?
Tu jest ten jeden inny.
Który?
Ten chyba. Ten taki z pepsodą.
Nie.
Czy on był?
Ty, ale...
Mi się jakoś coś...
Nie, wydaje mi się, że jest okej. Popatrzmy jeszcze na obrazy.
To jest ok.
Chyba jest okej, wszystko.
Jedynka, jedynka, wszędzie jedynka. No smoking. Nie, no nie ma.
Sprawdź jeszcze, czy jakiś...
Wydaje mi się, że nie ma żadnych anomalii.
Też mi się tak wydaje.
Kod Q R jakiś oczywiście. Nie wiem, co to jest za kodzik. I dwójeczka, czyli nie, czyli nie było żadnych anomalii.
To jest ta pepsoda.
Poszukajmy. Tu wszystko jest ok. Tu jest wszystko ok, ok. Hmm.
Hmm.
Typo. Siema, brachu.
Nie, nic z nim nie jest. No to idziemy.
Nie, no nie widać, żeby były. No nie było. Tak ma być normalnie? Słyszysz taki dźwięk?
Ja nic nie słyszę.
Aha.
Hmm. Podejrzane.
Typek. Coś mi się nie podoba ten pokój. Wydaje się, że jest wszystko ok, ale... O, wracamy się.
Co?
Wracamy się, wracamy.
Co? Pokaż!
Uśmieszek.
Gdzie?
Nad tobą.
Okej.
Klikaj jest.
Chętnie.
Wie, to już było wiadome. Wiedziałem, że coś mi...
No czemu nie?
O, wracamy, jakiś misio. Na końcu. Wracaj, wracaj, wracaj.
Szybko!
No jakiś misio tam był.
Wiem.
Co to jest? To jest taka creepy gierka.
No dosłownie.
Shoguni to tak chyba wyglądał.
Pokaż. No bo zasłaniasz.
Nie wiem.
Swoim pomarań.
Wszystko jest
No chyba jest okej.
jak typeczek. Teczka ok.
Tutaj sufit.
Piątka, piątka, piątka.
Dobra.
A, jest jednak anomalia.
Pokaż. Gdzie?
No, a widzisz tą odwróconą piątkę?
No widzę. Nie jestem ślepy.
No, jednak jest. A tak się zapowiadało, że już nie będzie. Co? Czemu jest ciemno?
No to chyba wiadomo, co robimy.
No, okej, ale... Ja obawiam się, że...
Że to mogło być złe.
Nie! Ja kolejny raz zawracamy.
Czemu?
No, nie wiesz, co się na końcu dzieje z drzwiami?
Oj! No to już jest ósemeczka!
No to... A!
No to dzień dobry.
Już? <laughs> Nie, to jest po prostu taki speedrun tej gry. End.
Dobra, dziękuję.
Dziękujemy, dziękujemy.
Znów nie ma typa.
Hmm, come here are.
Aha!
Znaczy się...
Bo nie było tego.
Czego?
Nie, czekaj. Train driver. Coś z nim było.
Z kim?
Yy, z tym. Yy, train driver.
A jak coś z nim było?
Nie wiem. Nie wiem, nie ma tak tam nic nie opisanego.
Metro Good Ending.
Metro Good Ending.
Okej. Taki mega speedrun tej gry.
Dobra, takie.
Totalnie. To udało nam się na odcinku jednym przejść obie, oba poziomy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków. Strzelcie też łapkę w górę. Więc będziemy się z wami żegnać. Cześć!
Cześć!